W literaturze często pojawiają się legendy o starożytnych kroczących kamieniach. Nigdy jednak nie znaleziono żadnego szkicu lub rysunku, któremu można by przypisać zobrazowanie takiego transportu. Zachodzi więc pytanie, czy starożytni mogli przyprawiać kamieniom nogi? W rozumieniu dosłownym jest to niemożliwe, ale istniały w dawnych czasach wystarczające możliwości techniczne, aby stworzyć coś na kształt nóg znakomicie radzących sobie w nieutwardzonym terenie. Przykładem niech będzie wykonana wyłącznie z drewna taczka na nogach, która z ogromną łatwością kroczy po śniegu, piasku, kamieniach, schodach, nachylonych rampach. Połączenia tych umownych nóg z częścią transportową wykonano za pomocą linek pełniących identyczną rolę jak wiązadła w stawie kolanowym ssaków. I może nie warto by poświęcać filmu przeprowadzonym próbom, gdyby nie kilka oczywistych zalet takiego transportu. Zaletą wszystkich pojazdów kroczących wynikającą z faktu posiadania nóg jest brak istotnego wpływu podłoża na sprawność poruszania się. Najwyraźniej to widać podczas ruchu kroczącej taczki. Część ładunkowa taczki toczy się po łuku nogi wykonanej jako wycinek koła i tym samym przesuwa się do przodu, podczas gdy stopa pozostaje w miejscu, obracając się w piasku lub śniegu lub tocząc po twardym podłożu. Druga zaleta wynika również z faktu posiadania nóg. Po transporcie kołowym pozostaje równy ślad ugniecionej ziemi, który jest miarą energii straconej na proces zgniatania. Pojazdy na nogach pozostawiają po sobie pojedyncze ślady stóp, na swej drodze zgniatają znacznie mniej ziemi. Im większe kroki, tym mniejsza praca zgniatania. Te zalety, pożyteczne w przypadku taczek, nabierają prawdziwego znaczenia dopiero przy transporcie większych ciężarów. Dowodem na to może być transport skrzyni wypełnionej kamieniami o wadze około 400 kg, której nie dałbym rady w pojedynkę wciągnąć na rampę. Na filmie widać, że skrzynia na wałkach pełniących rolę nóg niemal sama wędruje pod górę. Nie ma w tym zjawisk nadprzyrodzonych, ponieważ podczas pionowych ruchów podnosimy środek ciężkości ładunku. Zdobyta w ten sposób energia potencjalna ładunku jest oddawana w pożądany przez nas sposób. Naszym zyskiem jest fakt, że nie musimy szukać punktu oparcia dla naszych stóp, jak w przypadku wpychania lub wciągania ciężaru pod górę. Kierunek działania wywieranej przez nas siły jest zawsze zbliżony do pionu, a o jej wielkości decyduje długość dźwigni w stosunku do długości kroku. Ważny jest również fakt, że kiedy przerwiemy cykl pracy, ciężar nie stoczy się w dół rampy. Animacja pokazuje przybliżony układ sił, jakie występują podczas ruchu oraz drogę środka ciężkości transportowanego ciężaru.
Żeby udowodnić, że ruch w górę rampy uzyskujemy głównie dzięki pionowym siłom skierowanym raz w górę, raz w dół, w kolejnym ujęciu nie trzymam taczki za uchwyty, lecz pociągam na przemian w górę i w dół za krótkie odcinki linek przymocowanych do końców uchwytów taczki, a 100 kg kamieni pozornie samodzielnie wchodzi w górę rampy. Można z całą odpowiedzialnością stwierdzić, że starożytni mieli techniczne możliwości przyprawiać nogi transportowanym ciężarom. Jednak aby móc powiedzieć, że tak było, należałoby znaleźć jakikolwiek ślad z przeszłości. Takim śladem mógłby być motyw rysunkowy zbliżony do motywów przedstawionych na filmie. Może jakiś młody archeolog znajdzie coś takiego na starych malowidłach lub freskach.